Witamy serdecznie.
Cześć!
No cześć, cześć, słuchajcie kochani.
Dzień dobry. Dawno nas nie było na kanale.
Dawno nas nie było, udało nam się właśnie dzisiaj mały filmik dla Was przygotować, ale zanim o nim powiemy, to zapytam, jakie ostatnio święto, słuchajcie, obchodziliśmy?
I święto Niepodległości Polski.
No brawo!
jedenastego listopada było.
Tak, bardzo ważne święto, ja myślę, że dla każdego Polaka, ale też nie tylko. Położenie naszego kraju nie stanowi e, żadnej zagadki, tak? No bo Polska gdzie, kochani, się znajduje?
No wiadomo, że Polska leży tutaj w centrum Europy.
W centrum Europy, dokładnie, ale gdyby ktoś, słuchajcie, no właśnie, chciałam tutaj przypomnieć, pokazać na naszym globusie.
Na globusie chcę zobaczyć? Tu. A.
Słuchajcie, ale gdyby tak ktoś, na przykład ym, jakiś Amerykanin, Anglik, ktoś anglojęzyczny chciał poszukać naszego kraju, to na pewno posługiwałby się tutaj nazwą angielską. Szybka powtórka z ge- nie z geografii, tylko z angielskiego dla świnek. Polska po angielsku?
To Poland.
Poland. No i okaz...
Dobrze, prawda?
Bardzo dobrze. I okazałoby się, że gdyby poszukać nazwy Poland, to wcale niekoniecznie musiałoby chodzić o środek Europy, ale można by trafić na miejsce Poland na oceanie, a dokładnie na środku oceanu, słuchajcie, spokojnego.
Jak to druga Polska jest? Na środku oceanu?
No właśnie, o co z tym chodzi, z tą nazwą Poland, to, kochani, w dzisiejszym filmie, czyli druga Polska właśnie leżąca na środku oceanu. Zostańcie z nami, przekonacie się, o co chodzi.
No, brzmi intrygująco, także słuchajcie, zaraz się wszystko wyjaśni, zostańcie z nami.
Geografia.
Ze świnkami!
Żeby zobaczyć, o co chodzi z tą nazwą Poland i żeby nie być gołosłownym, słuchajcie, spójrzmy sobie na slajd. Zobaczcie, mamy tutaj położenie geograficzne faktycznie zaznaczonym punktem i tutaj z oceanem. Dobrze wiemy, że jest to ocean, jak sobie spojrzymy na globus, Ocean Spokojny, której, no właśnie, której nie widać, jak patrzymy sobie na mapę, tak, z tej strony.
Spokojnie. To jest ta część globusa, gdzie, gdzie jest wszystko niebieskie. Tutaj jest Australia, zobaczcie. A tutaj kawałeczek widać Ameryki Północnej.
I słuchajcie, środek oceanu.
No rzeczywiście środek oceanu. I tu jest Poland.
Tak, i jeszcze sobie teraz zrobimy zbliżenie, żeby tym bardziej pokazać. Zobaczcie, jest podpisane, tak? I jak widzimy, Poland leży na wyspie Kiritimati, która należy do kraju. Kraj jest podpisany, zobaczcie, kraj, który znamy, Kiribati, tak? Generalnie Kiritimati,
Tutaj, tutaj, tutaj duży, duży, duży napis to jest Kiribati, czyli to jest kraj, tak?
tak, tak, a wyspa nazywa się Kiriti, Kiritimati.
A tu jest takimi małymi Kiritimati. Chciała nie pomylić.
Ta wyspa nazywana jest też Wyspą Bożego Narodzenia, ale słuchajcie, to nie jest ta, o której też w filmiku na naszym kanale robiliśmy przecież ciekawostkę, możecie znaleźć, tylko to jest zupełnie inna wyspa. Możemy ją pokazać też na globusie.
Że mamy inną wyspę Bożego Narodzenia.
Dwie są Wyspy Bożego Narodzenia?
No właśnie, tak się teraz okaże, że tak jest.
A, faktycznie, coś chyba mówiliśmy w tamtym filmie.
Zobaczcie, terytorium zależne, o którym mówiliśmy od Australii, tak? Wyspa Bożego Narodzenia, ta z naszego filmiku na kanale, na Oceanie Indyjskim, tak?
O tym mówiliśmy.
Widzicie? Mhm. A dzisiaj sobie mówimy, mówimy o państwie Kiribati, natomiast wyspa Kiritimati, czyli Wyspa Bożego Narodzenia, jak widać druga, ale tutaj mamy ten ocean spokojny, tak? A jeszcze przy okazji pamiętamy, że Polska jest, jeżeli chodzi o nasz kraj, tak, w środku tutaj Europy, co pokazywaliśmy.
Bardzo daleko od obu wysp Bożego Narodzenia.
No właśnie. No i teraz, kochani, mm, troszeczkę takich wiadomości na ten temat. Wiemy, że Kiritimati to wyspa, jedna z wysp należąca do państwa, tak? Tutaj pokazywaliśmy już. Kiribati to jest państwo wyspiarskie. Jak sobie spojrzymy, słuchajcie, to obejmuje ono trzydzieści dwie wyspy położone w okolicach, zobaczcie, równika, jak i południka sto osiemdziesiąt stopni. Dzięki czemu tu się pojawia bardzo ważna informacja, bo to jest takie jedyne państwo, słuchajcie, na świecie, które leży, no właśnie, no...
No już wiem, na wszystkich czterech półkulach leży, zobaczcie.
No pięknie, na wszystkich czterech półkulach, północ, południe, tak, półkula wschodnia, bo mamy Australię, pamiętajcie, tak, po tej stronie, bo to jest z drugiej strony.
No tak, tu jest północna, pokaż północną. A? Tu, to czekaj, tu. A, to jest wschodnia.
I zachodnia, bo tutaj dalej byśmy mieli, jakbyśmy um, się przewinęli, tak, bo to jest takie ułożenie, zobaczcie, globusa, tak, czyli jak widzimy, to jest ta część, gdzie jest e, wypełnione oceanem, ta druga, druga strona mapy.
A, tu się może mylić, bo jakbyśmy mieli y, globus. To jest południk sto osiemdziesiąt, a jak zrobisz na po, południk zero, to wtedy, wtedy jest odwrotnie, dlatego się może mylić ludziom.
A południk zero to mamy to o z drugiej strony, no właśnie.
Dobra, wiemy, o co chodzi.
Tak, żebyśmy mieli, żebyśmy mieli tutaj jasność.
A, a, a wiesz, z czym mi się kojarzy Kiribati?
No właśnie, z czym?
I oni mają fajną flagę. Masz slajd z flagą?
A, tak, taką piękną, kolorową. Oni też mówiliśmy w naszym filmiku, nie? O najdziw...
O najdziwniejszych flagach.
No właśnie, o najdziwniejszych.
O, właśnie, zobaczcie, jaka fajna flaga. Taka kolorowa, ze słoneczkiem, z, z, z ptakiem.
Jest taka ciekawa, oryginalna, prawda?
A jak chcecie wiedzieć, skąd się wzięła ta flaga i co oznacza, to odsyłamy do naszego filmu o najdziwniejszych flagach.
Mhm. No właśnie, słuchajcie, ale można tutaj zadać takie pytanie, skąd się wzięło to właśnie Poland na środku Pacyfiku, na końcu świata by można było powiedzieć.
No właśnie. No właśnie, co to, kto sobie to, ktoś wpadł na pomysł, że tak samo jak jest Polska, to stwierdził, że a to sobie <laughs> zrobię drugą Polskę, czy ktoś sobie wymyślał, jak tu nazwać kraj, sobie wymyślił takie słowo, takie samo?
Słuchajcie, generalnie problem polega na tym, że nie ma takiej stuprocentowej jednej odpowiedzi na to pytanie, ale powiemy sobie o dwóch takich możliwościach. Słuchajcie, pierwsza sprawa to teoria, a właściwie taka legenda, która mówi, że na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku tutaj właśnie na wyspie przybył Polak.
kochani, czyli na tej wyspie Poland, o nazwisku Stanisław Pełczyński, który miał pracować na amerykańskim statku handlowym jako hydraulik. I w tym czasie mieszkańcy mieli, narzekali na problemy z nawadnianiem plantacji palmowych i tutaj właśnie Polak pomógł im, tak, tutaj z nawodnieniem, doprowadzeń, o właśnie, doprowadzeniem wody na ten teren i teraz mieszkańcy jako dowód wdzięczności za ten gest, za tą pomoc chcieli nazwać tutaj to miejsce, no właśnie, jakoś tak od jego nazwiska, tylko to nazwisko Pełczyński było bardzo problematyczne do wymówienia przez mieszkańców, więc stwierdzili, że nazwą Poland od nazwy kraju, z którego pochodzi właśnie tenże Polak.
Polak potrafi.
Taka historia tutaj jest.
Ale fajnie, no proszę bardzo.
Jest, i właśnie to jeszcze przy okazji mogę powiedzieć, że lagunę obok właśnie tej tutaj miejscowości nazwano też Zatoką Świętego Stanisława, tak?
Bo on też był Stanisław.
Także, bo on był Stanisław jako imię. Historia bardzo ciekawa, ale nie do końca, słuchajcie, okazuje się, że jest prawdziwa, tak?
Czyli to tylko taka legenda.
No to taka legenda właśnie, o to chodzi, że tu legendy mają to do siebie, że często nie są to prawdziwe historie, ale za to są często, no właśnie, ale słuchajcie, z ustaleń z kolei doktora Dariusza Zdziecha, podróżnika, badacza Oceanii, który nawet założył fundację Poland Helps Poland, wspierającą właśnie Poland na Kiribati, wynika, że nazwa pochodzi raczej od nazwiska jednego, słuchajcie, z zarządców plantacji kokosów na wyspie, gdy ta była dzierżawiona przez Francuza ojca Emanuela Rougiera.
Ale za to są piękne i fajnie się opowiada.
I no właśnie, to jest ten Rougier, bo widać tutaj, jak widzimy książkę, dlatego tak możemy przy okazji zobaczyć, jak wyglądał.
To jest ten Różier. Jakaś książka o nim.
I teraz, no właśnie, ten, ten Rougier nadawał nazwy swoim osadom i plantacjom związane z pochodzeniem swoich pracowników, a że jednym z nich nosił polskie nazwisko Malinowski, no to sprawa się tutaj też, słuchajcie, jak łatwo domyśleć, no rozwiązała, bo właśnie ta wieś Poland od tutaj pochodzenia, od Polaka.
O, miał brodę, zobaczcie. Od Polaka.
No i dlatego na wyspie właśnie Kiritimati też oprócz, słuchajcie, wsi Poland, którą już cały czas omawiamy, jak się dobrze przyjrzymy, widać też inne. Na przykład mamy Paris, no i na przykład mamy, tak, a zaś Zatoka Świętego Stanisława ma pochodzić od imienia brata Emanuela Rougiera, także też inna jeszcze koncepcja.
I pa Paris to jest Paryż. I London to jest Londyn.
I ten właśnie doktor Zdziech zastrzega jednak, że nie ma stuprocentowej znowu pewności, że ta teoria o pochodzeniu nazwy jest na pewno prawdziwa.
Czyli, czyli jak jest Paryż i Londyn, to znaczy, że też miał jakichś tam pracowników właśnie z Londynu i z, z Paryża.
No właśnie, właśnie, w tym momencie,
A to ciekawe, że, że, że od Polaka nazwał Polskę, a nie na przykład z miejscowości, z jakiej pochodził ten Polak, na przykład z Poznania. Mógłby być Poznań drugi zamiast Poland.
no,
A Juliusz może ten Malinowski był z Szczebrzeszyna?
I znowu jakby nazwał Szczebrzeszyn, to nikt by nie wymówił, więc wybrał Poland, dzięki temu jest drugie Poland na mapie.
No w każdym razie jest to wszystko ciekawe, natomiast jak widzicie, nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi, skąd tak się naprawdę wzięła ta wieś na środku oceanu. Możemy jeszcze kilka informacji powiedzieć o tutaj e, też tym państwie i, i o Kiribati i, i w ogóle o tym, o tym, ile tutaj osób mieszka.
O Kiribati!
Niewiele, słuchajcie, mówi się o, o wsi, tak? Poland, że według różnych źródeł od stu trzydziestu do czterystu osób, a wszystkich mieszkańców Kiribati jest około stu trzydziestu tysięcy, czyli mniej więcej mamy tyle, ile mieszka nam w Zielonej Górze.
Czyli tylu jest y, Kiribatyńczyków? Oby, obywateli Kiribati? I ilu jest mieszkańców Opola mniej więcej, słuchajcie.
No właśnie.
Taka ciekawostka.
I mimo że to jest mała, słuchajcie, wieś, to jest tutaj i szkoła podstawowa, a także zbudowany, który widzimy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku kościół i słuchajcie, pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki, czyli jak najbardziej jest to polski tutaj święty znowu, tak?
No proszę, czyli kolejny polski ślad. Y, polski ślad.
Ślad, tak.
Na, na środku oceanu, słuchajcie.
Tak. I trzeba też dodać, że głównym, słuchajcie, źródłem utrzymania mieszkańców są tutaj kokosy, tak? Eksportuje się koprę, czyli ten miąższ z kokosów, jak sobie go rozkroimy, to widzimy, z którego potem pozyskujemy olej kokosowy, tak? Także takie egzotyczne, słuchajcie, miejsce tutaj na mapie.
No ale kokosy pewnie tam nie zarabiają, co?
No, pewnie nie. Ale warto też na koniec, słuchajcie, dodać, że Kiribati jest, podobnie jak wiele innych wysp, które znajdują się właśnie na środku Pacyfiku, tak naprawdę bardzo zagrożona tutaj, bo jak spojrzymy sobie na mapy też hipsometryczne i w ogóle na ukształtowanie powierzchni, to jest po pierwsze zmiany klimatu to jest jeden problem, a druga sprawa, poziom wód jakby się podnosił, to wyspie grozi zatopienie, bo ma bardzo niską tutaj wysokość, tak, bardzo płaskie ukształtowanie terenu. Mówi się niecałe dwa metry nad poziomem morza, dokładnie jeden przecinek osiem metrów nad poziomem morza.
To, to jest średnia wysokość.
Taka średnia właśnie wysokość terenu, co oznacza, że jeżeli poziom oceanu by nam się podniósł o dziewięćdziesiąt centymetrów, to aż, słuchajcie, dwie trzecie kraju znajdzie się wtedy pod ym, wodą.
O, i wtedy już nie będzie drugiej Polski na mapie. Także, a.
No i wtedy nie będzie i będą mieszkańcy właśnie zagrożeni i takie prognozy naukowcy nam pokazują, że tak się nawet może stać i w tym stuleciu, tak? Jedynym państwem, które jest jeszcze bardziej zagrożone, są Malediwy, także zobaczcie, no yy, zmiany klimatu to jest wszystko bardzo ważne, żebyśmy dbali o naszą planetę, bo w końcu kiedyś może zabraknąć takich właśnie ciekawych miejsc przecież i tych ciekawostek, które dla Was z tych różnych zakątków świata przedstawiamy. Także dbamy.
No, zobaczcie, jak tam pięknie. Na pewno fajna pogoda.
I byłaby to na pewno wielka strata, prawda? No bo Kiribati to jest taki piękny kraj, rzadko odwiedzany, cały czas możemy powiedzieć taki jeszcze niepoznany, dziewiczy, A tu nie daj Boże, by się ym, tak zdarzyło, żeby zniknął nagle.
Tak.
Także musimy o tym pamiętać.
Mam nadzieję, że nasz film z ciekawostką Wam się spodobał, także możecie później zaszpanować gdzieś tam na imprezie czy coś u znajomych, że a słuchajcie, jest drugie Poland na mapie i udowodnić później. Tak jest, a od nas na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia! Cześć!